Zarzućcie z prawej strony sieci. Nie znam się na łowieniu ryb. Przyszedłem nad wodę, ale nie znam się na łowieniu ryb. Ale Pan Jezus też się nie zna na łowieniu ryb. A jednocześnie prosi apostołów, żeby zarzucili z prawej strony. A apostołowie, no chyba też się nie znają na łowieniu ryb, skoro im nie idzie. Po całym, po całych trzech latach wracają dokładnie do tego samego miejsca, gdzie Jezus powołuje. Zastanawiają mnie dziś dwie rzeczy, powiedzcie. Dlaczego oni nie mają odwagi zapytać, kto ty jesteś? Chociaż wiedzą, że to jest Pan. To znaczy, że wiedzą, że to jest Pan. No wiadomo, że to jest Pan Jezus. No niekoniecznie. Czy oni naprawdę byli gotowi uwierzyć, że po tym wszystkim, po, y, po tych zawaleniach, po tym nie, czasie niewiary, po tym czasie smutku i załamania, Jezus jeszcze raz do nich przyjdzie i powie, dobra, idziemy. Hej, hej, wstajemy, nic się nie stało. Już teraz jesteście inni. Najwyraźniej nie mogli uwierzyć. A ci, którzy zawalili konkretnie, konkretnie są wyspowiadani przez miłość. Jezus pyta o miłość. Jak mamy trudności, to gdzie wracamy naszymi myślami? No do trudności. Ojeny, jak mi nie wyszło. Ojejku, jaki jestem do niczego, to już nie będę ruszał. Będę robił tak jak zawsze, czyli tak jak Piotr. Wrócę łowić ryby, to zawsze robiłem. A Jezus mówi nie, nie, już jesteś inny, ale moja miłość cię przemieniła. Nie grzech cię przemienił. Grzech cię przemienił w zwątpienie, a ja cię przemieniam w nadzieję i w działanie, i w miłość. Ruszamy!